Gdzie jesteśmy właśnie w lesie. I teraz idę sobie na spacer. W lesie. Się sam. Jestem w lesie z Luną. Luną. Luna ciągnie do drogi. He, nie zgubię się. No bo Luna ciągnie. Wiem, zapominam o tym, żeby gumować swoje włosy, ale te, teraz też tak ładnie wyglądam. Dobra. Ładnie jest w lesie. Jest piękna pogoda. I jestem jednym z tych, którzy puściło szczęście. No ale nie zawsze puszcza mi szczęście. Ja mam czasami szczęście, czasami nie. No i ciekawe, jak będzie następnym razem. No i pomyślmy, złamę to drzewo, czy nie? Złamny my. Dobra, to będzie łamanie. A, łatwe. Luna, nie bój się. Łamię drzewo. I puściłem. O. No i to niedługo będzie za... na tyle, ale jeszcze łamę trochę drzew z- znajdę. To jest małe, ale warte. O, tam to będzie bardzo warte złamania. Taka zasada, nie stój pod gałęzią spadającą. No, to jest nowiutkie drzewo. No. Cisza! Jakieś zwierzęta się odzywają. I nie wiem, co to. Jakiś człowiek. I on po prostu mówi, że Max w stronę, Max w stronę. Jakiś człowiek mówi, że... I za... I no to wiecie. Jacyś ludzie martwią się o mnie. Nie wiem, kto to. Ale tr- trudno. Dobra. Za jeszcze trzy sekundy. Dobra. To pa! Albo nie, poczekajcie, idę z powrotem.
Za chwilę będzie pa. No Jezu, jakiś człowiek się martwi. Co on ode mnie chce? Dobra. Przełazimy te parę metrów. O. Dobra. Dobra. To pa.